Trzy, dwa, jeden i jedziemy, drodzy Państwo! To jest właśnie ta chwila, która z całą pewnością przejdzie po raz kolejny do historii Jawora. Maszyny, czyli ta która wjeżdża także na płytę jaworskiego rynku. Ależ tu jest głośno, ależ tu jest pięknie, ależ tu się dzieje. No i są ci, którzy przyczynili się do powstania tegorocznego, mam nadzieję, że rekordowego piernikowego ciasta.
Są najdłuższego piernika, szanowni państwo, a tuż za nimi nadjeżdża furgonetka, która właśnie przywozi ten najdłuższy piernik w Polsce. Mamy nadzieję, najdłuższy piernik w Polsce. Przywitajmy ich gorąco brawami!
Proszę Państwa, proszę spojrzeć, proszę spojrzeć, co tutaj się dzieje. Na płytę jaworskiego rynku wchodzi pan burmistrz, wchodzą również piekarze. E, mamy również najmłodszych, pięknie przebranych. Spójrzcie na tego młodego dżentelmena, e, którego strój nawiązuje również do tego, co tu powstanie na tej właśnie, na tym wielkim, długim stole. Przypominam, że motywem przewodnim tego dzisiejszego rekordowego piernika jest również rocznica tysiąclecia koronacji Władysława Chrobrego. I właśnie, właśnie ten strój doskonale nawiązuje do tego, co za momencik dziać się będzie na jaworskim rynku.
Te profesjonalne białe czapki oznaczają tylko jedno. Będziemy próbowali pobić rekord na najdłuższy piernik w Polsce i mamy nadzieję, że i tym razem uda nam się ustanowić ten nowy rekord. Witamy, machamy do Was bardzo serdecznie.
I oczywiście już za momencik będziemy sprawdzać, będziemy czekać, aż te pierwsze części tego rekordowego, tegorocznego piernika zostaną na tym długim, bardzo, bardzo długim stole ustawione. Jeżeli Państwo byliście z nami w zeszłym roku, to z pewnością pamiętacie, że zastanawialiśmy się nad tym, co to będzie za rok, jak to się stanie, czy trzeba będzie kawałek jaworskiego rynku wyburzyć, żeby pobić rekord, ale nie, to na szczęście zostało rozwiązane zupełnie inaczej, dzięki temu, że po prostu piernik w tym roku będzie lekko Zakrzywiony.
Ja myślę, że teraz możemy się szybciutko przenieść do naszej centrali, do naszego serca dzisiejszej operacji, czyli do furgonetki, w której są umieszczone wszystkie malutkie kawałeczki pierniczka, z których będzie się składał dzisiejszy piernik, który będziemy próbować pobić, ustanowić nowy rekord na najdłuższy piernik. Szanowni Państwo, atmosfera robi się coraz bardziej gorąca. Jeszcze chwilka na wspólne zdjęcia, dosłownie ostatnie sekundy i już za chwileczkę wszyscy w pocie czoła będą próbowali ułożyć z tych malutkich kawałeczków najdłuższy piernik.
Tak jest, jeszcze chwilka dla fotoreporterów, jeszcze te zdjęcia z księżniczkami, z rycerzami, drodzy Państwo. To wszystko oczywiście nawiązuje do tej e, rocznicy, pięknej rocznicy koronacji. No i stąd właśnie te księżniczki w pięknych strojach. Spójrzcie, jak oni wyglądają. Jeżeli nie widzicie tego na żywo, to niech wasze oczy zwrócą się na telebimę, bo tam także jest e, transmitowane to wszystko. E, jest pan burmistrz, tak jest.
Jest również pan burmistrz Emilian Bera. Wygląda na to, szanowni państwo, że ta operacja już się rozpoczęła. Panowie wyglądają na ogromnie skupionych. Tak, pierwsza blacha ruszyła już na ręce pana Furtaka. O, uwaga, już za chwilę rozpoczynamy układanie, miejmy nadzieję, najdłuższego piernika w całej Polsce.
Proszę Państwa, to jest naprawdę chwila, która na pewno przejdzie.
Jest pierwsza blacha, szanowni państwo,
Ogromne brawa! Mamy pierwszą blachę, która za momencik, za momencik wyląduje na tym naszym długim, bardzo, bardzo długim e, stole.
wyciągnięta z, furge- z furgonetki.
Drodzy Państwo, a ja mam pytanie do publiczności. Czy Pani wie, do czego nawiązywać będzie motyw, e, który pojawi się na tegorocznym e, pierniku e, i co to takiego będzie? Pani nie ma pojęcia. Czy ktoś z Państwa wie? Przed momentem o tym mówiliśmy. Ktoś z Państwa wie? Serduszko. Nie, nie będzie to serduszko, drodzy Państwo. W tym roku nawiązujemy do tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego. Stąd właśnie obecność tych wszystkich księżniczek. Stąd właśnie obecność tych wszystkich dzielnych rycerzy, e, którzy teraz w pocie czoła e, sprawiają, że na naszych oczach rośnie i powiększa się długość tego rekordowego tegorocznego piernika. I
Podbiegam do pana burmistrza, żeby podpytać. Panie burmistrzu, skąd pan wie, jak ta precyzja, jak to układanie piernika, pod czyim okiem się pan szkoli?
No tutaj widać wyraźnie, przede wszystkim witamy Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że to też Wam sprawia tyle przyjemności, co, co nam. Ten piernik jest wyjątkowy, dlatego że świetnie zapewne smakuje, ale chodzi nam też o to, żebyśmy się tutaj mogli spotkać na jaworskim rynku, żebyśmy mogli budować pewną tradycję, historię. Słuchajcie, za jakiś czas pokolenia się zmieniają, nas trochę nie będzie, jedni odejdą, drudzy przyjdą, taka już jest ewolucja.
A my, słuchajcie, tą tradycję mam nadzieję, że zostawimy na wiele, wiele lat do przodu i kto wie, gdzie ten piernik będzie się zaczynał, gdzie będzie się kończył, słuchajcie. Bo jak mówią fachowcy, to naprawdę tutaj są specjaliści od dobrego pierniczenia, prawda? Jest Kazimierz.
Panie Kazimierzu, panie Kazimierzu, podobno jest pan specjalistą od dobrego pierniczenia, czy to prawda?
Tak, jestem stary piernik, no to ja pierniczę dobrze. No.
Ogromne brawa dla pana Kazimierza, który z Rzeszowa przyjechał do Jawora, żeby wspomóc nas w tym pierniczeniu, w próbie pierniczenia jak najdłużej, prawda? Bo próbujemy bić rekord na najdłuższy piernik. Może uda mi się szybciutko pobiec do pana Stanisława Furtaka i wypytać o składniki na dobry piernik, bo jak szanowni państwo wiecie, że y, dobre, dobre składniki to jest przede wszystkim podstawa. Jeśli... O, szanowni państwo, co tu się dzieje? Zanim dołączę do pana Stanisława, yy, wygląda na to, że nasz piernik zaczyna nabierać kolorków. Yy, jest właśnie posypywany czym, proszę nam powiedzieć?
To jest oczywiście smaczny i przepyszny kokos.
Kokos w postaci wiórków kokosowych. Ja już czuję ten aromat. O, kolejna.
Kolejny leci kawałek do pysznego piernika.
Kolejna blacha piernika ląduje za chwileczkę na naszym coraz dłuższym, coraz dłuższym stole z ogromnym piernikiem. Szanowni Państwo, co tutaj się dzieje? Jaka tutaj jest precyzja w posypywaniu tymi wiórkami kokosowymi? I kolejne blachy, gdzie się nie odwrócę, tam ciężka praca przez cały czas jest wykonywana.
Ja gdzie się nie odwrócę, Gosiu, tam wszędzie widzę piernik. Po prostu ja już śnię o tym pierniku, ja już nie mogę się doczekać, aż będziemy mogli wszyscy razem go spróbować. Przypominam raz jeszcze, drodzy Państwo, tegoroczna, po, tego, tegoroczna ozdoba, tegoroczny motyw przewodni, który znajdzie się na naszym jaworskim, mam nadzieję, że rekordowym i co do tego nie mam żadnych wątpliwości, pierniku, nawiązuje do tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego, bo taki właśnie e, okrągły jubileusz obchodzimy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. No właśnie, to...
A mnie, mnie udało się właśnie złapać pana Stanisława, chociaż na chwileczkę, panie Stanisławie, proszę powiedzieć, co jest sekretem tego, że co roku próbujemy pobić rekord na najdłuższy piernik. Jak się panu to udaje?
Sekretem, że was Państwo więcej przychodzi, dlatego ten rekord wychodzi, bo jakby was mało było, to byśmy zmniejszyli, ale się cieszymy, bo to jest dla Państwa ta przyjemność. My tam na co dzień to, to cukiernictwo mamy, ale Państwo, no nie wszyscy, a dzisiaj myślę, że wszyscy się poczęstujecie. Tak żeśmy robili, żeby dla Państwa wszystkich wystarczyło.
Panie Stanisławie, ja tutaj dopytywałem naszą szanowną publiczność, jakiego wyniku się spodziewają. Większość mówiła, że będzie w okolicach osiemdziesięciu metrów. Jak pan przewiduje, na jakiej odległości zatrzyma się stoper w tym roku?
Ja myślę, że nasi tutaj goście lepiej wiedzą ode mnie, to, także tutaj już na pewno jakaś tajemnica poszła, ale myślę, że siedemdziesiąt przekroczymy.
Tutaj atmosfera na jaworskim rynku robi się na tyle gorąca, że widzę, że Państwo jesteście coraz bliżej nas, a mówiąc e, bezpośrednio coraz bliżej piernika. I nie chodzi mi tutaj wcale o e, naszego starego piernika, czyli Michała, <laughs> tylko chodzi nam oczywiście o najdłuższy piernik w Polsce. Mamy nadzieję, że już za chwileczkę uda nam się pobić rekord na najdłuższy piernik.
A tymczasem praca wre, drodzy Państwo, praca oczywiście cały czas jest in progress i postępuje z każdą minutą, z każdą blachą, która ląduje na naszym wielkim piernikowym stole. Oczywiście emocje jak zwykle w czasie święta chleba i piernika w Jaworze sięgają zenitu i nie ma się co dziwić, bo ta odległość już w tym momencie jest imponująca, a z każdą sekundą e, zbliżamy się coraz dalej, coraz bliżej jesteśmy e, tego, żeby ta długość zeszłoroczna została pobita, żebyśmy o niej zapomnieli, no i w głowach mieli już tegoroczny wynik, ale zanim rozpoczniemy mierzenie, to najpierw musimy jednak dokończyć układanie tych poszczególnych blach, które lądują na tym bardzo, bardzo długim stole.
Jak Państwo widzicie, wiąże się to też to oczywiście z czasem. Wszyscy ci Państwo, którzy tutaj teraz dookoła są zaangażowani w to, żeby ten piernik był najdłuższym piernikiem w Polsce, pracują bardzo ciężko i ja tak próbowałam przez cały czas podchodzić, podchodzić coraz dalej, coraz dalej, żeby dojść do tego momentu, gdzie te kolejne elementy piernika są dokładane i powiem Państwu, że idę, idę i dojść nie mogę. O, udało mi się, widzę pana burmistrza Emiliana Berę, który tutaj sprawuje pieczę przez cały czas nad tym, żeby piernik był z każdego jednego elementu łączony idealnie, żeby nie było żadnych gdzieś...
Pan burmistrz jak dobry kapitan na okręcie, jak na statku, wyznacza odpowiedni kurs, stoi przy sterze.
To prawda.
Tutaj nawet o milimetr ten, e, to piernikowe ciasto się nie przesunie w złą stronę. Jesteśmy, drodzy Państwo, używając nomenklatury morskiej, na dobrym kursie, na dobrej drodze do tego, żeby e, zbliżyć się do zeszłorocznego e, rekordu. Panie burmistrzu, jak pan przewiduje, ile metrów będzie w tym roku?
Będzie to wyjątkowa ilość. Mamy nadzieję, że starczy dla jak największej tutaj ilości naszych gości. Szanowni Państwo, robimy to dla Was. Chcemy w ten sposób zaprezentować Jawor z jak najlepszej strony, pokazać, że Jawor to miasto właśnie takich różnych imprez, wydarzeń, ale że tu na Dolnym Śląsku, w sercu Dolnego Śląska potrafimy robić wielkie, fajne rzeczy. Piernik nie tylko jest w Toruniu, ale także tutaj u nas w Jaworze. Wszyscy Państwo, wszyscy ludzie, którzy tworzą tego piernika, którzy od tego ziarenka do bochenka, od podstaw powodują, że możemy go tutaj wykładać, że możemy bić rekord. Chcę Wam wszystkim bardzo podziękować, bo To wspólnota, to pokazanie, że naprawdę potrafimy robić wielkie rzeczy w naszym mieście. A Jawor to ludzie, to mieszkańcy. W tym wypadku nasze miasto należy do cukierników, do piekarzy. Zobaczcie, od trzydziestu lat, od lat dziewięćdziesiątych w naszym mieście najpierw były targi chleba, dzisiaj święto chleba i piernika, ale po to, żebyśmy mogli raz w roku przez trzy dni pokazać nasze miasto, pochwalić się, tak jak to inni robią. W innych miastach mają święto ceramiki, święto Agapo Lato, wiele różnych wydarzeń. My mamy święto chleba i piernika, bo Jawor to miasto chleba i pokoju. Mamy taką dewizę nawiązującą właśnie do tej tradycji. Ktoś w latach dziewięćdziesiątych zdecydował się na to, aby rozpocząć takie święto, aby prezentować Jawor właśnie z tej pysznej, atrakcyjnej strony. Najpierw od chleba, później pojawiły się pierniki. Te pierniki to nie wymysł, to nie pomysł na to, jak pokazać Jawor. Mamy ugruntowaną tradycję. Idźcie do muzeum, zobaczcie formy piernikarskie. To często osiemnastowieczne formy, które pokazują, z czego Jawor słynął. A taki piernik nie powstawał, szanowni państwo, łatwo, dlatego że do tego były potrzebne przyprawy korzenne, goździki, kardamon, to wszystko, co wędrowało do Europy od południa, z Indii, a później tutaj w naszym mieście. To jest pięknie, szanowni państwo, kultywowane. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim państwu dziękuję. Chodzi oczywiście o rekord, bo w życiu mogliśmy sobie wyznaczać takie cele, żebyśmy mieli własne rekordy, ale ten jest wyjątkowo pyszny, smaczny. Przyjechali do nas goście z całego kraju. Jest ekipa z Rzeszowa, z Poznania, z Bydgoszczy, z Białegostoku, są goście z zagranicy. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiamy, a szczególnie Was. Drodzy Państwo, jesteście tutaj, czekacie na tego piernika? Głośniej, nie słyszę Was, szanowni Państwo, jesteście tutaj? W końcu tak jest, szanowni Państwo. Za chwilę będziemy odliczać i przystąpimy do tego, co najlepsze. Będziemy rozdawać to najsmaczniejsze nasze, nasz piernik jaworski, jakże wyjątkowy, jakże aromatyczny. Jeszcze raz z całego serca dziękuję, że możemy być tutaj razem i że możemy tworzyć tak wyjątkowe rzeczy w naszym mieście.
No właśnie, i panowie ruszyli wzdłuż najdłuższego piernikowego stołu w Polsce.
I ruszyliśmy, ruszyliśmy, tak jest.
Mamy już dwadzieścia metrów, informacja od pana burmistrza, fantastycznie.
Oczywiście. Drodzy Państwo, tutaj emocje rosną z każdym metrem. Z każdym metrem oczywiście zbliżamy się do tego zeszłorocznego rekordu. Przypominam, że w zeszłym roku odrobinkę, bo tylko dwadzieścia centymetrów zabrakło do wyniku siedemdziesięciu pięciu metrów. Ile będzie w tym roku?
Ile już mamy, panie burmistrzu?
Mamy trzydzieści metrów, szanowni Państwo, trzydzieści metrów piernika.
Drodzy Państwo, jest trzydzieści metrów!
No i jedziemy dalej i to dosłownie jedziemy. Zobaczcie, jak panowie robią to precyzyjnie i szybciutko. Wiedzą, że cały jaworski rynek czeka już z niecierpliwością na spróbowanie tego fantastycznego, pysznego piernika. Jeszcze chwilka, uwaga, już zbliżamy się do korony. Panie burmistrzu, ile nam już pykło tych metrów?
Mamy czterdzieści pięć metrów.
czterdzieści pięć metrów, szanowni Państwo!
Brawa, proszę Państwa, czterdzieści pięć metrów. Ja tylko przypomnę, że w roku dwa tysiące szesnastym rekord wynosił czterdzieści sześć metrów i dziesięć centymetrów.
O wow! To już pobiliśmy ten rekord w takim razie z dwa tysiące szesnastego.
To, to już dawno, dwa tysiące szesnasty był dawno temu, to było dziewięć lat temu.
O, to już jesteśmy. O, fantastycznie!
My jesteśmy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, drodzy Państwo. I oczywiście, i oczywiście próbujemy ten zeszłoroczny rekord pobić. Kiedy pytaliśmy tutaj publiczności, większość z Państwa obstawiała, że będzie w okolicach osiemdziesięciu metrów.
No właśnie, ja jeszcze podpytam tutaj panią, jak pani myśli, bo widzę, że czeka pani z niecierpliwością, jakie, jak pani obstawia, jaka będzie długość tegorocznego piernika? osiemdziesiąt metrów, czyli niewiele dłuższy. osiemdziesiąt dwa, tutaj pani, osiemdziesiąt jeden.
Ile mamy, panie burmistrzu?
O! sześćdziesiąt dwa metry, szanowni państwo. Już mamy taki długi piernik na jaworskim rynku. Jedziemy dalej, zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Panie burmistrzu, teraz mamy już ile?
Jedziemy dalej, jesteśmy coraz bliżej tej e, końca naszego stołu oczywiście. Zobaczymy, drodzy Państwo, na razie nie będziemy Wam zdradzać e, teraz wyniku. Zobaczymy, ile będzie na samym końcu. O to właśnie zapytamy pana burmistrza.
Szanowni Państwo, jeszcze chwileczkę.
W zeszłym roku, panie burmistrzu, było siedemdziesiąt cztery metry i osiemdziesiąt centymetrów. dwadzieścia centymetrów zabrakło do siedemdziesiątki piątki.
No, pan burmistrz się uśmiecha, wygląda na to, że chyba gotowi, szanowni państwo, uwaga, jedziemy do samego końca!
Jawor, czy wy jesteście gotowi na poznanie tegorocznego wyniku? Uwaga, uwaga, panie burmistrzu, ile jest?
Po pierwsze mamy rekord. Gratulacje dla całego zespołu, dla wszystkich. Słuchajcie, to jest aż osiemdziesiąt metrów i sześćdziesiąt centymetrów. Gratulacje, brawo dla całej ekipy.
Wyjątkowa chwila, trzeba się cieszyć. Jest można dorobić na śmieci, ale dzisiaj Jawor jest wyjątkowo smaczny. Gratulacje, jak emocje!
Miłe emocje, lekka praca, przyjemność dla Państwa.
Drodzy Państwo, co tutaj się dzieje? Co tutaj się wyprawia? Po pierwsze, rekord został pobity. Po drugie, drodzy Państwo, oczywiście panie burmistrzu, zapraszamy na scenę.
Zapraszamy pana Stanisława Furtaka z nami, zapraszamy!
Zapraszamy i prosimy, żeby wszystkie, wszystkie
Ogromnej tablicy, na której zapisuję nowy rekord. Panie burmistrzu, jeszcze raz pozwolę sobie sięgnąć tutaj z mikrofonem, żeby z pana ust jeszcze raz padł nowy, ustanowiony w tym roku rekord na najdłuższy piernik w Polsce. Uwaga, szanowni państwo! Najdłuższy piernik w Polsce jest długości...
No osiemdziesiąt metrów, szanowni państwo. Mam nadzieję, że dla wszystkich wystarczy. Gratulacje. No i startujemy z rozdawaniem. Zabawa, fiesta, niech żyje Jawor, szanowni państwo.
Niech żyje Jawor i niech żyje święto chleba i piernika i najlepszy piernik w galaktyce, najdłuższy piernik w galaktyce. To wszystko dzięki zaangażowaniu e, tych właśnie, którzy stoją tutaj teraz e, na scenie. Pana burmistrza, pana Stanisława Furtaka, e, jego całej rodziny, e, wszystkich, absolutnie wszystkich pracowników firmy Martex e, Furtak, e, pana Pawła, pana e, Marka oczywiście, e, pana Kazimierza, pana Leszka, który e, tutaj też jest. Jest pan Janusz e, w tym momencie e, z nami, którego pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie. No i certyfikaty, drodzy Państwo, świadczące oczywiście o tym, że, że jest ten zeszłoroczny rekord pobity. I ci, bez których ta wielka, wyjątkowa fiesta nie byłaby możliwa, są z nami. Pan poseł Robert Kropiwnicki jest również tutaj z nami. Cieszymy się bardzo, bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, jeszcze raz wielki wiwat dla tegorocznego rekordu. Najdłuższy piernik w Polsce.